Jasiu, już zmrok zapada. Chodźmy do stodoły. Przyniesiemy cztery snopki, jeden jęczmienia, jeden owsa, jeden żyta i jeden pszenicy. Postawimy po każdym snopku, bo to taki zwyczaj.
Mizerna cicha stajenka licha, niebo niebieskie chwały. Oto leżący przed nami śpiący, w promieniach Jezus mały.
A wy, dziewuchy, pomożecie przygotować stół wigilijny. To na pamiątkę, że Pan Jezus na sianku się urodził.
Mizerna cicha stajenka licha. Słowa znanej kolędy przypominają nam o ubóstwie groty betlejemskiej, w której przyszedł na świat Pan Jezus. Maryja położyła dziecię w żłobku na sianie. Pamiątka tych jakże skromnych i trudnych warunków przyjścia na świat Bożej Dzieciny jest siano włożone pod wigilijny obrus.
A, nie zapomnijcie mie- o miejscu dla przygodnego gościa.
Ktokolwiek znajdzie w dom polski w święty wigilijny wieczór, zajmie to miejsce i będzie przyjęty jak brat. Zachowywanie pięknej tradycji pozostawiania wolnego miejsca przy wigilijnym stole oznacza, że jesteśmy przygotowani na przyjście niespodziewanego gościa. Pamiętamy o wszystkich samotnych i opuszczonych, sercem jesteśmy z bliskimi, którzy nie mogą razem z nami spędzić świąt.
A teraz, dzieci, myjcie się i obleczcie w czyste szaty, by Jezusa godnie przyjąć.
Gwiazdko wigilijna, gwiazdko oczekiwana, wyglądamy na Ciebie od samego rana. Zabłyśnij nad ziemią, ziemią ukochaną, przynieś dobre nowiny i pokłoń się Panu.
Uczyliśmy się w szkole, że to gwiazdka betlejemska wskazywała wszystkim drogę do małego Jezusa. Dziś ta gwiazdka, dziś ta gwiazdka każe nam iść nie do szopki, ale przed ołtarz, bo w kościele Pan Jezus jest na zawsze z nami. Ten sam Pan Jezus nie mieszka już w szopie, ale chce zamieszkać w naszych sercach.
Do Jezusa prowadź mnie, czekają tam Józef i Maria.
Mamo, mamo, już jest! Wołają uradowane dzieci na widok pierwszej gwiazdy na niebie. Jej blask to znak, że można zasiąść do wieczerzy wigilijnej. Zwyczaj rozpoczynania posiłku wraz z pojawieniem się na niebie pierwszej gwiazdy przypomina nam o gwieździe betlejemskiej, którą ujrzeli mędrcy ze wschodu. To ona wskazała im drogę do nowonarodzonego Pana Jezusa.
Siadajmy do wieczerzy, rozpocznijmy tak, jak zwyczaj każe, wspólną modlitwą.
W owym czasie wyszło rozporządzenie cesarza Augusta, żeby przeprowadzić spis ludności w całym państwie. Pierwszy ten spis odbył się wówczas, gdy wielkorządcą Syrii był Kwiryniusz. Wybierali się więc wszyscy, aby się dać zapisać, każdy do swojego miasta. Udał się także Józef z Galilei, z miasta Nazaret, do Judei, do miasta Dawidowego, zwanego Betlejem, ponieważ pochodził z domu i rodu Dawida, żeby się dać zapisać z poślubioną sobie Maryją, która była brzemienna. Kiedy tam przebywali, nadszedł dla Maryi czas rozwiązawania. Porodziła swego pierworodnego syna, owinęła go w pieluszki i położyła w żłobie, gdy nie było dla nich miejsca w gospodzie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego. Amen.
Dzielmy się tym chlebem anielskim, abyśmy się spotkali w Królestwie Niebieskim.
Dzielmy się tym chlebem anielskim, abyśmy się spotkali w Królestwie Niebieskim. Pamiętajmy, żeby nie dotykać opłatka zębami, bo choćby zęby najsilniejsze po roku by wyleciały.
Łamiemy się opłatkiem najtkliwsze, przekazując uczucia w tym chlebie. Zwyczaj dzielenia się chlebem pochodzi z czasów wczesnochrześcijańskich, kiedy to na mszę świętą przynoszono chleby ofiarne i składano je na ołtarze. Część z nich konsekrowano i rozdawano jako Eucharystię. Resztę święcono i dzielono się z tymi, którzy nie mogli przyjąć Eucharystii. W ten sposób dawano dowód miłości i miłości chrześcijan. Dziś ten symboliczny chleb pojawia się w Wigilię na polskich stołach pod postacią opłatka. Jest on znakiem pojednania i pokoju. Przełamanie się opłatkiem z bliźnimi oznacza również chęć dzielenia się chlebem, owocem pracy rąk ludzkich.
Pobłogosław, Panie Boże, nas i te dary, które z Twojej dobroci spożywać mamy. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen.
Jedzcie, dzieci, potrawy, które matka według dawnych tradycji przygotowała.
Wiemy, tato, najpierw będzie śledź z chlebem i solą, kapusta z grochem, zupa grzybowa, pierogi z grzybami. Mamo, mamo, a ryba też będzie?
Będzie, będzie, a potem gruszki i śliwki w kompocie.
Potrawy z wigilijnego jadłospisu są postne, ale liczne. Na stole wigilijnym powinno znaleźć się wszystko, co w polu, w lesie, w sadzie i ogrodzie. Tradycyjne dwanaście potraw oznacza dwanaście apostołów i dwanaście miesięcy w roku. Zwyczajowo należy skosztować każdej potrawy, aby zapewnić sobie obfitość jedzenia przez cały nadchodzący rok i skorzystać ze wszystkich radości, jakie on niesie.
Tośmy powieczerzyli starym polskim zwyczajem. Czas zaśpiewać przy stole.
Dzisiaj Betlejem, wesoła nowina, że Panna czysta, że Panna czysta porodziła syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Maryja Panna, Maryja Panna dzieciątko piastuje i Józef Święty, i Józef Święty, ona pielęgnuje. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Chodźmy wszyscy razem do choinki. Zobaczcie, dzieci, co wam Boża Dziecina ofiarowała.
A ja?
Owijać drzewa powrózkiem, drzewiny, krzewiny, stała nam się nowina, narodził się Bóg dziecina. Pójdźcie się wszyscy pokłonić Panu, a ty jabłonko albo rudz lub na pasterkę ze mną pójdź.
Pasterka. O północy w każdym kościele katolickim sprawowana jest uroczysta msza święta. Jest to pamiątka pokłonu złożonego nowonarodzonemu Pan Dzieciu przez budzonych w noc betlejemskich pasterzy.
Betlejem pójdziemy przywitać nowonarodzonego Jezusa.
Pójdźmy wszyscy do stajenki, do Jezusa i Panienki. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego.
Serducha, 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 serducha.
Wiktor, musisz bardziej przy grodzie być. Zmiana daleczko bardziej przy grodzie.
Narodzenia Syna jedynego, Ojca Przedwiecznego, Boga prawdziwego, wesoło śpiewajmy chwałę tutaj. Wesoło śpiewajmy chwałę tutaj. Panna porodziła niebieskie dzieciątko, położyła małe kołatko, pasterze śpiewają na hultajkach kraju. Pasterze śpiewają na hultajkach kraju. Pastuszkowie usłyszeli, zaraz do Betlejem czym prędzej bieżeli.
Witaj, dzieciątko małe,
I nauczy życzymy i nauczycielom życzymy dużo zdrowia i samych radosnych dni. Wszystkim dzieciom niech się spełniają marzenia. Dziewczynkom życzymy, żeby chłopcy byli dla was mili.
Dziew- Chłopcom życzymy, by dziewczynki do was się uśmiechały, dobre słowo dla was miały.
Niech Boże Dziecię ma was w opiece, a aniołki w niebie niech pomagają wam w potrzebie.
Żeby wam się darzyło i szczęściło, żeby wam niczego nie brakowało i w życiu dobrze się działo. Życzymy wszystkim wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku! Za kolędę dziękujemy, zdrowia, szczęścia wam życzymy, byście mieli co potrzeba, a po śmierci hop do nieba!
Moi drodzy, ja chciałabym Wam bardzo serdecznie podziękować za wprowadzenie nas w ten świąteczny nastrój. Myślę, że dzisiaj każdy z nas poczuł ten wigilijny przedsmak kolacji, tego, co się wtedy dzieje. Dziękujemy, że przekazaliście nam wszystkie tradycje e, związane z naszym regionem i z tym, co tutaj się dzieje. A Wam wszystkim, moi drodzy uczniowie, pracownicy, nauczyciele, terapeuci, przyjaciele, chciałabym złożyć serdeczne życzenia. Przede wszystkim dużo spokoju, zdrowia, no i szczęścia w nowym roku i wszystkiego, czego sobie zamarzycie.